Witaj, droga duszo. Dziś anioły przynoszą dla ciebie specjalną wiadomość. Jest ktoś, kto myśli o tobie każdego dnia. Ktoś, kto, bez względu na twój wiek, wciąż żywi głębokie uczucia do ciebie. Ta miłość przekracza czas i okoliczności. Bóg chce, abyś wiedział, że zawsze jest przy tobie, prowadzi twoje kroki i oświetla twoją drogę. Jeśli doświadczasz momentów zaskoczenia lub sytuacji, które wydają się magiczne, wiedz, że to oznaki, że życie jest pełne możliwości. To idealny moment, aby zacząć na nowo, otworzyć swoje serce na nowe doświadczenia i pozwolić, by wiara weszła do twojego życia. Bóg delikatnie zachęca cię, byś szedł naprzód, wierzył w miłość i szukał tego, co przynosi radość twojemu sercu. Zaufaj Bogu i mocy miłości, aby prowadziła cię na drodze życia. Twoje zaangażowanie w to, co słuszne, i twoja odwaga, by stawić czoła wyzwaniom, otwierają drzwi do lepszej przyszłości. W twoim życiu zachodzą znaczące zmiany, a te wydarzenia podnoszą jakość twojej codzienności. Nie dziw się, jeśli zaczniesz dostrzegać sukcesy w różnych dziedzinach życia. Czasami sukces pojawia się w sposób nieoczekiwany, dlatego ważne jest, aby być otwartym na ich dostrzeganie. Od teraz możesz zacząć zauważać, kto jest twoim aniołem stróżem i powiedzieć: jestem gotów przyjąć tę wiadomość. Bóg chce, abyś zrozumiał coś kluczowego. Choć ktoś zna twój wiek, to nie zmienia to miłości, którą do ciebie żywi. Bez względu na twój wiek, ta osoba wciąż ma pozytywne uczucia wobec ciebie. To, co ją przyciąga, to twoje wyjątkowe cechy i osobowość. Pamiętaj, że Bóg uczy nas, iż miłość nie ma ograniczeń wiekowych. Zawsze jest potężna i prawdziwa, niezależnie od wieku zaangażowanych osób. Twoje szczególne cechy, które czynią cię tym, kim jesteś, to dokładnie to, co fascynuje tę osobę. Miłość nie interesuje się upływającymi latami ani zmianami, które mogą pojawić się z wiekiem. To, co naprawdę się liczy, to twój charakter, który świeci jak gwiazda. Choć na twoim torcie urodzinowym może być wiele świeczek, Ta wewnętrzna światłość robi niezatarte wrażenie na tym, kto ją dostrzega, pokazując, że twoja istota to to, co naprawdę się liczy. Ta osoba przyciąga się do twojego prawdziwego ja, bez względu na to, czy pojawiły się zmarszczki, czy twoje włosy zaczynają siwieć. To, co naprawdę ma znaczenie, to istota twojego bytu, to, co cię definiuje i czyni wyjątkowym. Ta wyjątkowa historia miłosna jest jak płomień, który zapala twoją wewnętrzną naturę, tworząc piękną tkaninę z nici hojności, wzajemnego wsparcia i radości, które pozostają stałe, nawet w obliczu życiowych trudności. Bóg zachęca cię do dostrzegania, kto przyciąga się do ciebie przez sposób, w jaki radzisz sobie z sytuacjami i więziami, które tworzysz z innymi. Zobacz, że masz przy sobie osobę hojnego serca, która troszczy się nie tylko o swoje własne szczęście, ale także o radość i smutek innych. Ta prawdziwa miłość, którą oferujesz, jest czymś, co Bóg głęboko ceni. Chce, abyś wiedział, że ta dobroć nie umyka Jego uwadze i jest odzwierciedleniem boskiej światłości, która mieszka w twoim wnętrzu. Prosi cię, abyś zawsze był szczery i wierny, szukając Jego obecności nie tylko w trudnych chwilach, ale także w chwilach radości. Ta osoba uważa cię za atrakcyjnego nie tylko ze względu na twoje wygląd, ale przede wszystkim przez twoje zachowania i sposób, w jaki interaktujesz ze światem wokół ciebie. Są zafascynowani twoją naturalną zdolnością do pomocy innym, szczególnie w trudnych czasach. To tak, jakbyś był jasną gwiazdą, oświetlającą drogę wszystkim wokół ciebie, przyciągając miłość i szacunek od tych, którzy są świadkami twojej dobroci i gotowości do pomocy. Twoje hojność i współczucie nie umykają oczom Boga, ponieważ odzwierciedlają tę boską światłość, która mieszka w tobie. Miłość to potężne i tajemnicze uczucie, które często wykracza poza oczekiwania i czasem ignoruje kwestie takie jak dyskryminacja czy inne ograniczenia. To, co naprawdę się liczy dla osoby, która cię kocha, to twoje piękno wewnętrzne, które czyni cię tym, kim jesteś. Nie ma znaczenia twój wiek czy okoliczności. Prawdziwa miłość widzi dalej i docenia to, co najistotniejsze w tobie. To piękno wewnętrzne, które prawdziwie zdobywa serce ukochanej osoby i tworzy specjalną więź, która przekracza czas i wiek. Ta więź jest czymś, co Bóg błogosławi i ceni, ponieważ odzwierciedla prawdziwą istotę boskiej miłości w działaniu.
W każdym akcie dobroci, w każdej chwili wsparcia i wzajemnego zrozumienia wyrażasz miłość Bożą, która mieszka w twoim sercu. Bóg uśmiecha się, widząc odbicie twojego światła, które świeci w świecie wokół ciebie. Dlatego nie lekceważ mocy miłości, którą dzielisz. Każdy uśmiech, każde miłe słowo, każdy gest współczucia to manifestacja Bożej miłości, która płynie przez ciebie. Gdy będziesz nadal rozważać tę wiadomość od aniołów, być może zauważysz, że miłość, która dotyka twojego życia, wykracza daleko poza wygląd i powierzchowność. Istnieje niewidoczna, ale potężna więź między tobą a tą osobą, która nieustannie myśli o tobie. Więź złożona z wspomnień, cichych uczuć, niezrozumianych modlitw i dzielonych snów, nawet na odległość. Ta więź jest tak silna, że nawet gdy czas i okoliczności wydają się oddzielać, serce pozostaje mocne, wierne i pełne nadziei. Anioły chcą, abyś wiedział, że teraz przesyłana jest do ciebie miłosna energia, która jest potwierdzeniem, że prawdziwe uczucia nigdy się nie tracą. One się transformują, dojrzewają i, dzięki boskiemu dotykowi Boga, odradzają się silniejsze i jaśniejsze. Zaufaj tej miłości, która jest w harmonii z twoją istotą. Wszechświat współpracuje, by przygotować spotkanie dusz. Być może poczujesz, że coś się zmienia w tobie. Nowa nadzieja rodzi się. Światło zapala się pośród wątpliwości. To Bóg przygotowuje grunt, abyś mógł żyć tym, czego zawsze pragnąłeś. Szczerą, lekką i błogosławioną miłością. Osoba, która marzy o tobie, także odczuwa tę transformację i, choć nie rozumie tego całkowicie, jest duchowo prowadzone w twoją stronę. Boski plan nigdy się nie myli. Działa jedynie w odpowiednim czasie. Anioły proszą, abyś pozostał wierny wierze, nawet jeśli znaki nie są jeszcze jasne. Twoje serce jest dostrajane do miłości, która nadchodzi, a twoja dusza jest wzmacniana, by, gdy to spotkanie nastąpi, było pełne, dojrzałe i trwałe. Wiesz, to, co ma być twoje, jest starannie przygotowywane przez Boże ręce i zostanie ci dostarczone w odpowiednim momencie, w pokoju, prawdzie i błogosławieństwach. Teraz zamknij oczy na chwilę i poczuj obecność Bożej miłości wokół siebie, obejmującą twoje serce w pokoju, nadziei i ochronie. Niech boskie światło wciąż prowadzi każdy twój krok na tej drodze, oświetlając twoje dni radością, wiarą i prawdziwą miłością. Niech nigdy nie zabraknie ci zdolności do wiary w dobro, zaufania do Bożych planów i wdzięczności za wszystko, co On ci przynosi. Amen.